Chłopaki, czy ten syf, który tutaj jest pod, pod sądem, to waszym zdaniem pas pasuje? Żeby leżał taki syf, że tak butelki, puszki, śmieci, niepozamiatane liście, chodnik taki nierówny, że można zęby powybijać.
Eee,
Tutaj ja straciłem dwa zęba, jedna pani oko sobie podbiła. Yy, czy tak powinno być pod sądem rejonowym wysokim w Staszowie?
no według mnie nie.
Według, według ciebie nie. Yy, a według ciebie?
I też tak nie powinno być.
Też tak nie powinno być. No to chłopaki, bardzo wam, bardzo wam dziękuję za, op za opinię. Naprawdę ja się z wami zgadzam w stu procentach.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że jak wy będziecie rządzić tutaj w tym mieście kiedyś albo w Polsce, to tak, tak już nie będzie, prawda?
Oczywiście.
Ale zobaczcie, zwróćcie uwagę na jedną rzecz, że tutaj nigdzie nie jest nasrane, prawda? Bo w innych miejscach Staszowa to jest nasrane. Znacie takie miejsca, gdzie jest nasrane? Wdepnęliście gdzieś w gówno?
No mi się nie zdarzyło.
Jeszcze nie.
Bo chodzicie ostrożnie, no nie?
Dokładnie.
No, dokładnie.
Trzeba uważać, jak się chodzi.
To dzisiaj jakbyście tam szli koło ekonomika, to musicie uważać, bo tam jest na, nasrane. Jakbyście szli na, nad rzeką, tam, tam gdzie jest taki mostek między rzeką a kanałem, to też jest nasrane, to ta, tam nie chodźcie, bo wy idziecie, idziecie w przeciwnym kierunku teraz, tak?
Dokładnie.
Dobra, to, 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 ta, a tam dalej to przed wami to nie wiem co jest. To musicie iść bardzo ostrożnie, tak jak do tej pory i, i wam się wtedy uda.
Oczywiście, dziękujemy za radę.
Ja, ja, ja bardzo dziękuję za pomoc.
Miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Pokażę Państwu, że ja tutaj nie opowiadam Państwu bajek, tutaj, tutaj nigdzie pod tym sądem rejonowym w Staszowie Wysokim nie jest nasrane. Yy, no, można by tylko polemizować na przykład, yy, czy ta sygnalizacja, która miesiąc czasu nie działa już na tym najbardziej ruchliwym staszowskim skrzyżowaniu, gdzie już było kilka wypadków podczas tego migania yy, tej sygnalizacji, czy, czy to nie jest jakiś objaw nasrania na przykład w głowie u, u kogoś, czy coś takiego, ale, yy, ale to jest tylko taka przenośnia. Natomiast tutaj tu jest nierówno tylko. Idź ostrożnie, człowieku, nie oglądaj się, bo się przewrócisz. Tu jest bardzo nierówno. Widzą Państwo, młodzi ludzie słuchają moich rad. Bo no, no, gdyby się tak przewrócił na przykład, proszę Państwa, no to tutaj jest, o, widzą Państwo, tu jest butelka rozbita. Wbije się to w twarz i, i będzie problem. Tu są butelki nierozbite. No to, no to, no to jeszcze pół biedy, to jeszcze pół biedy. Tu, tu jest jeszcze pół biedy. Tutaj też butelki nie... Proszę Państwa, ale ponieważ tu nie jest pod tym sądem nasrane, to w tej okolicy Staszowa, gdzie srają, to, to nawet ja nie wiem. Aha, nie, wiem, proszę Państwa, wiem. Domyślam się, domyślam się, kiedyś tam Państwu pokażę, jak będę miał chwilkę czasu. Podejdę, podejdę w to miejsce i pokażę Państwu, że na, na, na sto procent jest, jest nasrane. Ale akurat tu trzeba przyznać, że nie. <laughs> Mo, może autorytet Wysokiego Sądu tak, tak ludzi, że tak powiem, um, uwzniośla, że tutaj, tutaj nie srają. Tutaj, no nie, nie, nie widzę, żeby to było nasrane, naprawdę nie, nie widzę. No nie jest, nie jest pozamiatane, nie jest posprzątane, ale nasrane też nie jest. Proszę pana, czy jak do, ktoś do sądu rejonowego idzie tym chodnikiem, tutaj, gdzie jest taki porządek jak, jak na załączonym obrazku, jak ktoś idzie takim chodnikiem, to czy pan sądzi, że autorytet sądu od tego rośnie, czy maleje?
Tak? Maleje.
Maleje.
Tak.
No bo, bo widzi pan, bo ja tu dzisiaj przyszedłem, bo jakaś, słyszałem, że jakaś demonstracja ma być w obronie sądów czy coś tam, przyszedłem, nic, nic się nie dzieje, ale jak zobaczyłem ten chodnik, to mówię, mój Boże, ja, masa, masakra.
Masakra po całej całości.
Pan tutaj często chodzi tędy?
Nie, pierwszy, tak raz na, raz w miesiącu.
Raz w miesiącu, ale, ale można się zabić, prawda?
Tak. No pewnie. Prze, przeważnie, kurde, te chodniki, nie?
Tutaj te, te chodniki są ma, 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 makabry, makabryczne.
Masakryczne.
I wie pan co? Jeszcze żeby te liście były od...
Wgrabione.
zgrabione, to jeszcze przynajmniej, bo, bo widać, gdzie jest dziura, a tak to nie widać, gdzie jest dziura, bo to jest przykryte. I się nogą wdepnie i się wpada tą nogą.
A co mówiąc, jak idziemy po Czemku tędy?
Po, przy pana pociemku to to jest szaleństwo, to się można zabić tutaj.
Można zabić. Wiem, że tutaj jak wichura była, to chciała moją żonę tutaj ubić drzewo jedno. Prze upadło za nią. Jak wichura była, to przewróciło się za nią.
To, które rośnie przy ulicy, tak?
Tuż. Proszę?
To, to takie, które rośnie przy ulicy drzewo.
O tutaj te drzewa, z których się powaliło i mało jej nie zabiło.
Aha, aha. Aha. No to proszę pana, to trzymam kciuki, żeby nic pana żony nie zabiło <laughs> i, i żeby pan też...
Akurat stamtąd z pracy idzie z Modaru tutaj na przystanek do, na busa. W drodze, w drodze do domu by straciła życie.
No to... No proszę, no proszę.
No.
Wesołych świąt, proszę pana, w takim razie. Dla pana i dla żony. To pytanie. Do, dobrze robię, że takie rzeczy pokazuję, bo niektórzy ludzie mówią, że panie, powinien się pan leczyć.
A no chyba dobrze, nie? Niech widzą to, co, co jest.
Nie.
Nie tylko tam w rynku pchać, tylko na poboczu też, nie?
Tak, tak.
O.
Sunia teraz tutaj pod tym wysokim sądem coś tam w trawie znalazła. Myślę, że nie, nie chodzi jej o butelkę, bo tutaj jest też butelka, tu jest tak zwana małpka. A tutaj leżą inne znaleziska, inne butelki pod tym wysokim sądem rejonowym. A tutaj taki widok sądu rejonowego ma Sunia, bo się tak zniżyłem wzrokiem do, do no może jeszcze troszkę wyżej, znaczy niżej, to byłaby Sunia. Sunia miałaby taki widok na wysoki sąd rejonowy, o bardzo wysoki. Sunia widzą Państwo i teraz o Sunia mniej więcej tak, tak postrzega sąd rejonowy. Widzicie, że to jest bardzo wielki gmach. I sobie ta biedna psina myśli w ten sposób: do tego wielkiego, pięknego gmaszyska dwudziestego grudnia o godzinie dziesiątej mój pan, niemagister Zarzycki, o dziesiątej będzie miał tam rozprawę. No naprawdę to jest takie piękne gmaszysko. Ja, ja, a mnie tam nie wpuszczą prawdopodobnie, tylko będę musiała znowu przy drzwiach być przywiązana. Coś strasznego. Dziwić się, że piesek jest taki zestresowany i tutaj w tym syfie obok tego sądu tak, tak się zachowuje jakoś niepewnie, taki ogonek spuszczony. Biedny, zestresowany zwierzaczek Sunia patrzy na sąd, Wysoki Sąd Rejonowy ze Staszow-, w Staszowie jeszcze z, z innego ujęcia, proszę Państwa, i się zastanawia nad tym, nad tym całym światem, że ten świat jest dziwny trochę, zdaniem Suni. A jeżeli nie dziwny, to przynajmniej zasyfiony tutaj, pod tym sądem.
Ale co ja myślę sobie, że przynajmniej pogoda jest piękna. Piękne słoneczko na tym, nad tym sądem rejonowym. W Staszowie. Wysokim sądem rejonowym w Staszowie. Sąd rejonowy, proszę Państwa, jest tak wysoki, że chyba tam za tymi drzewami widać fragmenty dachu tego sądu, ale pokażę Państwu, co z tego dachu tego sądu rejonowego w Staszowie widać tutaj na, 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 na ziemi. Na ziemi widać taki obraz nędzy i rozpaczy. Tutaj na pewno jest nasrane w wielu miejscach, tylko że strach tam chodzić, bo jest narozbijanych masę szkieł. Więc tutaj srają tylko desperaci. Tacy, którzy już na nic, że tak powiem, nie patrzą. Bo tacy bardziej oględni to srają oczywiście albo na rynku, albo pod kościołem, bo tam jest równiutko, tam przeważnie nie ma szkieł, a tutaj, tutaj są. Tutaj są. I troszkę pięknego syfu staszowskiego też jest. Do sądu jest, proszę Państwa, stąd jakieś sto metrów, nie, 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 nie więcej. Zadumam się w milczeniu i pokażę Państwu te obrazki. Ach, może dojdę aż do samej, do samej szosy. Tutaj dojdę. Żegnam się z sądem rejonowym w Staszowie, bo idę, idę w inne miejsce. Idę y, o, otwierać mój biznes nocnikowy. Tylko tutaj taki mały rzut oka na okolice mostu nad rzeką Czarną. Tak okolice wyglądają tego mostu. Proszę Państwa, w parku przeważnie to tutaj jest też nasrane, ale ak- akurat, akurat nie. Akurat to jest tylko narozbijane butelek, a znaczy no takich już pozabieranych oczywiście, tylko są same szkła. Ale nie jest nasrane, trzeba przyznać. Przynajmniej, przynajmniej z tej strony, ale jak chodzę, chodzi się, to te szkła aż szczylają, jak to się mówi w Staszowie.